Rodziny, Dzień Rodziny w Szkole Podstawowej imienia Bohaterów Września w Dąbkowicach. Najserdeczniej witam wszystkie mamusie, tatusiów, babcie, jeśli są, wszystkie dzieciaki, czyli nasze rodziny, które stanowią rodzinę szkolną. Ale ponieważ dzisiaj mamy specjalnego gościa, więc chciałbym specjalnie przywitać, ponieważ szkoły są rodzinami. Gmina, czyli nasz organ prowadzący, też jest częścią tej szkolnej rodziny. I chciałbym, ponieważ dzisiaj pierwszy raz, można tak powiedzieć oficjalnie w naszej szkole jest pan Krzysztof Igielski, nowy wójt gminy Łowicz. Chciałbym go bardzo serdecznie przywitać w naszej szkole. I jednocześnie na początek złożyć serdeczne gratulacje z okazji wyboru na to stanowisko. Chciałbym w imieniu społeczności szkolnej, nauczycieli, rodziców życzyć panu wszelkich sukcesów, przede wszystkim zdrowia i po prostu siły, wytrwałości, dużo optymizmu i wszystkiego dobrego, żeby wszystko się udało, spełnienia marzeń i oprócz symbolicznych kwiatów chcielibyśmy panu wręczyć taki prezent na dzisiejsze spotkanie. Jest to tomik poezji pani Teresy Becmen. To jest nasza niestety nieżyjąca już dawno nauczycielka. Jest autorką tego tomiku poezji i są tutaj rzeczy, które są nam bliskie. Bliskie, związane z naszą ojczyzną, związane z Panem Bogiem, związane z patriotyzmem. Myślę, że spodoba się panu ten po prostu tomik wierszy. Jest to unikalna rzecz, dlatego że to nigdzie nie jest wydane. To my żeśmy zrobili kilka lat temu przy okazji takiej, no niestety smutnej, jak pani Becmen odeszła od nas i razem z jej mężem zebraliśmy te wszystkie jej wiersze, wszystkie te jej zapiski. Zrobiliśmy taki pamiątkowy tomik, a ponieważ myślę, że będzie on dla pana też bliski, myślę, że będzie dobrym dzisiaj elementem na to dzisiejsze pierwsze spotkanie w szkole. Wszystkiego dobrego życzymy i gratulujemy jeszcze raz.